Dzień dobry drodzy widzowie, dzień dobry drodzy słuchacze. Jeżeli widzimy się tutaj po raz pierwszy, to ja mam na imię Oskar, a to jest podcast W ogniu pytań. Podcast zacząłem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pierwszy odcinek, pamiętam, opublikowałem na początku kwietnia, więc no, niedługo będzie półtora roku. Moja przygoda zaczęła się w zasadzie dawno temu od fotografii. Pamiętam, chyba na osiemnaste urodziny kupiłem swój pierwszy aparat. Później tych aparatów było oczywiście dużo, dużo więcej. Zaczynałem od fotografii portretowej, później przechodziłem do fotografii wnętrz, fotografii sensualnej. Um, troszeczkę próbowałem fotografii produktowej, ale to jednak nie było to, co mnie jarało. Wolę mm, pracę z ludźmi. Natomiast w zeszłym roku ta fotografia troszeczkę mnie wypaliła. Stwierdziłem, że chyba sobie zrobię przerwę. A że aparat leżał i kurzył się, pomyślałem, że kurczę, wystarczy dokupić parę mikrofonów, jakieś dodatkowe oświetlenie i mogę nagrać podcast, którego akurat nie było jeszcze. Nad założeniem firmy myślałem od dłuższego czasu. Natomiast ym, wiele miałem lęków, niepewności, wiele pytań i ym, długi czas zbierałem się do tego, żeby zgromadzić całą potrzebną wiedzę, ustrukturyzować, dowiedzieć się, co mi tak naprawdę jest potrzebne, z czego m- mogę korzystać, jakie mam obowiązki, jakie prawa jako przedsiębiorca. No i finalnie oczywiście ym, też zmusiło mnie to, że prowadzę podcast ym, i jakaś tam jest działalność zarobkowa na tym podcaście, więc żeby to wszystko było prawnie dobrze odebrane, no to zarejestrowałem firmę. E-faktura została mi polecona jako idealna aplikacja, idealne narzędzie dla takich osób kreatywnych, które niekoniecznie wiedzą, jak te wszystkie sprawy fakturowania, księgowości ogarnąć. I ja taką osobą byłem. Pobrałem aplikację ze sklepu Play, zainstalowałem i w zasadzie w ciągu kolejnych dwóch minut mogłem już wystawić swoją pierwszą fakturę. Dużo rzeczy kupuję do swojego podcastu i dowiedziałem się ostatnio, że jest taka fajna opcja, żeby przesyłać swoje faktury na adres koszty małpa e faktura kropka n l. Załączniki z tych maili zapisywane są od razu w kosztach naszego konta w e-fakturze. Myślę, że takim największym plusem skorzystania z e-faktury było to, że wszystko mam w jednym miejscu. Mam porządek i dosłownie w każdym momencie, będąc nawet gdzieś na wyjeździe czy u klienta, mogę szybko, sprawnie wystawić fakturę. Jeżeli zaczynasz firmę, no masz wiele pytań, wiele obaw, że nie ogarniesz tych wszystkich papierów, nie ogarniesz faktur, a dzięki tej aplikacji eFaktura wszystko masz w jednym miejscu, prosto, łatwo i bezpiecznie. Safety first.
Okay. Done. Cut. Cut.